Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego podcastu Dorwać Bestię, pamiętaj o subskrypcji i łapce w górę. Dziękujemy.
Dorwać bestię w R M F F M.
Imię i nazwisko: Gerald Stano, znany także jako Paul Zeininger. Czas i miejsce zbrodni: U S A w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Liczba ofiar: przynajmniej dwadzieścia trzy, podejrzewany nawet o ponad osiemdziesiąt morderstw. Skazany na karę śmierci.
Dorwać bestię w R M F F M.
Na przełomie kwietnia i marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Donna Hensley zgłosiła się na policję, by opowiedzieć o swoim bliskim spotkaniu ze śmiercią.
Zacznę od tego, że jestem prostytutką. Parę dni temu na ulicy podszedł do mnie mężczyzna i wyraził chęć skorzystania z moich usług. Przystałam na jego propozycję i pojechaliśmy razem do motelu. W pokoju zaczął prosić mnie o rzeczy, których normalnie nie oferuję i o których wolałabym nie mówić. Nie zgodziłam się. Zaczął krzyczeć. Ja też podniosłam głos. On wyjął nóż i zadał mi nim trzydzieści pchnięć. Udało mi się uciec, przeżyłam, ale on musi za to zapłacić. Nazywa się Gerald Stano.
Stano był znany zarówno większości pracownic seksualnych, jak i części policjantów. Nikogo nie zdziwiło, że zrobił coś takiego i po kilku dniach, pierwszego kwietnia, został aresztowany. Śledczych zdziwiło natomiast szybkie i rozbrajające szczere wyznanie Geralda Stano.
Zgarnęliście mnie w prima aprilis. To dobry dowcip, ale ja mam lepszy. Zdajecie sobie sprawę, że ta dziwka, za którą mnie ścigacie, nie była pierwsza? No, nie była. Mam na koncie kilkadziesiąt takich. Na pewno ponad y, czterdzieści, może z osiemdziesiąt. W sumie nie wiem ile. Wiecie, jak to jest. W pewnej chwili człowiek traci rachubę.
Wobec takich deklaracji śledczy nie mieli wyjścia. Musieli potraktować je poważnie, dokładnie przesłuchać mężczyznę i prześwietlić jego przeszłość. Problem polegał na tym, że Stano, jak wielu innych seryjnych morderców, nie był wiarygodnym narratorem. Raz twierdził, że zaczął mordować w latach siedemdziesiątych, innym razem, że zaczynał już jako osiemnastolatek, czyli w latach sześćdziesiątych. Liczba ofiar też codziennie zdawała się zmieniać. Konieczna była długa, żmudna, detektywistyczna robota, by rozwikłać tę sprawę i przynajmniej w przybliżeniu określić, gdzie leży prawda i jakie faktycznie były początki jego morderczej kariery. Mężczyzna znany później jako Gerald Stano urodził się jako Paul Zeininger. Na świat przyszedł dwunastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Schenectady w stanie Nowy Jork. Był piątym dzieckiem swojej biologicznej matki i trzecim, które oddała do adopcji. Lekarze przyjmujący sześciomiesięcznego Paula byli zszokowani jego tragicznym stanem rozwoju psychicznego i fizycznego.
Na Boga, co za koszmarny przypadek. Nigdy nie widziałem tak zaniedbanego małego dziecka. Był zmuszony żyć gorzej niż zwierzę. Nie wiem, czy w stanie, w jakim jest, ktokolwiek będzie chciał go adoptować. To jakiś absolutny koszmar.
Na adopcję zdecydowała się pielęgniarka Norma Stano wraz z mężem. To oni zmienili imię Paula na Gerald i dali chłopcu swoje nazwisko. Mimo że rodzice zastępczy próbowali otoczyć Geralda miłością i opieką, chłopiec nadal miał problemy behawioralne. W szkole miał ogromne problemy z nauką. Leciał na dwójach i trójach ze wszystkiego łącznie z W F-em. Dobrze radził sobie tylko z muzyką. Od dziecka mężczyzna też kompulsywnie kłamał. Zdarzało się również, że kradł nawet od rodziców.
Pierwszy raz ukradł parę dolarów z mojego portfela. Przyłapałem go i zapytałem, po co mu te pieniądze. Powiedział, że dogadał się z chłopakami z drużyny biegowej. Miał im zapłacić za to, żeby biegli wolniej od niego i żeby wygrał wyścig. Nie chciał być postrzegany jako totalna porażka.
Inne dzieci często dokuczały Geraldowi ze względu na jego niedostosowanie i brak talentów do nauki. W wieku czternastu lat Stano został też dwukrotnie aresztowany. Za pierwszym razem za wywołanie alarmu pożarowego w szkole, za drugim razem za rzucanie kamieniami z mostu w przejeżdżające samochody. Liceum udało mu się skończyć dopiero w wieku dwudziestu jeden lat. Po odebraniu świadectwa dojrzałości zapisał się na kurs komputerowy, a po jego skończeniu pracował przez chwilę w szpitalu. Po kilku miesiącach został jednak zwolniony za okradanie współpracowników. Jakiś czas później przeprowadził się razem z rodzicami na Florydę. Pracował tam w kilku miejscach, choć z reguły po krótkiej chwili wylatywał z hukiem. Zazwyczaj za kradzieże lub lenistwo. Niedługo później nadszedł zwiastun prawdziwej skali zaburzeń Geralda Stano.
Gerald, jak mogłeś zrobić coś takiego? Jak mogłeś zgwałcić tę dziewczynę z niepełnosprawnością umysłową?
Mimo okropieństwa zachowania ich syna, państwo Stano zdecydowali się wyciszyć sprawę. Zapłacili rodzicom dziewczyny za aborcję i dodali spory zapas za trzymanie języka za zębami. Jeśli wierzyć najbardziej sensacyjnej wersji wydarzeń, dziewczyna ta wcale nie była pierwszą ofiarą Geralda. Jednego dnia podczas przesłuchań zeznał bowiem tak.
Zacząłem jeszcze w New Jersey w sześćdziesiątym dziewiątym. Zgwałciłem ją i zabiłem. Potem było kilka kobiet w Pensylwanii. Chyba sześć? Ale na serio, rozkręciłem się na Florydzie.
Śledczy mieli spore trudności ze zweryfikowaniem przestępstw z New Jersey i z Pensylwanii. Na pewno w czasach, kiedy mieszkał tam Stano, ginęły kobiety, ale przeprowadzenie śledztw niemal dwie dekady od popełnienia przestępstw i znalezienie fizycznych dowodów graniczyło z niemożliwym.
Uwaga organów ścigania skupiła się zatem na kobietach, które zginęły na Florydzie. Na podstawie zeznań i zdobytych dowodów udało się powiązać Geralda z dwudziestoma trzema ofiarami. Zaczynając od znalezionych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Janine Mary Ligotino i Ann Arsenault. Kobiety zginęły od ran zadanych nożem. W tym samym roku znaleziono także ciało szesnastoletniej Barbary Ann Boyer. Dziewczynę porwano z centrum handlowego i uduszono. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku myśliwi znaleźli ciało Kathy Lee Scharf. Kobieta na przełomie grudnia i stycznia próbowała złapać stopa. Została pchnięta nożem i uduszona. Kolejne ciało kobiety znaleziono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Jej zwłoki były w zaawansowanym stanie rozkładu i nigdy nie udało się jej zidentyfikować. Sześć kolejnych kobiet, których zamordowanie przypisywane jest Geraldowi Stano, znaleziono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Zaskakiwać może różnorodny sposób pozbywania się ofiar i brak jednego modus operandi. Wśród ofiar są zarówno kobiety uduszone, zastrzelone, jak i pchnięte nożem. Dwie kolejne ofiary pochodzą z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego. Są nimi Bonnie Williams Hughes i Ramona Cheryl Neal. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku dołączyły do nich Joan Gail Foster, Emily Grief, Phoebe Winston i Kathleen Mary Muldoon. W okresie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym zamordowane zostały Sandra DeBose, Christine Godson, Dorothy Williams, Mary Carol Marr i jedna niezidentyfikowana kobieta. Tożsamość tej ostatniej, Pameli K. Whitman, udało się ustalić dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Przeważająca większość ofiar, do których przyznaje się Stano, to białe kobiety w przedziale wiekowym między szesnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. Mimo jego zeznań ciężko będzie to wszystko udowodnić, panie prokuratorze.
Nie musimy udowadniać wszystkich. Weźmy osiem, może dziewięć pewniaków i ruszamy z procesem.
Taktyka prokuratora okazała się nad wyraz skuteczna. Gerald Stano został skazany na osiem wyroków dożywocia i jedną karę śmierci. Wyrok odsiadywał w Florida State Prison, tym samym zakładzie karnym, co inny seryjny morderca Ted Bundy. Panowie byli sąsiadami aż do egzekucji Bundy'ego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Gerald Stano na swoją kolej czekał dziewięć lat. dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku został stracony na krześle elektrycznym. Na ostatni posiłek zamówił stek, pieczonego ziemniaka ze śmietaną i skwarkami z boczku, sałatkę z dressingiem z niebieskiego sera, fasolkę, dwa litry lodów i tę samą ilość Pepsi. W swoim ostatnim oświadczeniu powiedział:
Jestem niewinny, jestem przerażony, grożono mi. Przez długie miesiące byłem przetrzymywany, bez żadnej prawdziwej reprezentacji prawnej. Przyznałem się do przestępstw, których nie popełniłem.
Trudno określić dokładną skalę zbrodni Geralda Stano. Według niektórych wersji zabił dwadzieścia trzy kobiety. Sam Stano twierdził, że mogło ich być czterdzieści. Policja spekulowała nawet o osiemdziesięciu. Ponad wszelką wątpliwość udowodniono mu dziewięć morderstw i za te dziewięć zapłacił życiem.